Chwała niech będzie Wszechmocnemu Bogu, wam pokój, bracia i siostry, tak jak ten ostatnie nabożeństwo w Starym Roku. Chociaż tak często ten koniec starego, początek nowego roku, czasem dla nas się wydaje, że to jest jakaś taka linia, ją przekroczymy i w nowym roku będzie całkiem inaczej. No jednak tak nie jest, prawda? To jest tylko takie nasze wyobrażenie, nasze myśli. A jednak życie dalej się toczy i nie jest całkiem radykalnie inne, kiedy przyjdziemy za dzień, no niecały, za parę godzin, wyjdziemy już w nowy rok. Ale zawsze, jak już bracia wspominali, są jakieś postanowienia, jakieś myśli, żeby na pewno jakoś lepiej było, prawda? Żeby to nasze życie inaczej wyglądało, się zmieniało. Ale to, co chciałbym się krótko tak podzielić, rozmyślając o tym minionym roku i tak rozmyślałem, czy myśleć, o czym najwięcej bracia usługiwali. Co najwięcej, na jaki temat były najwięcej mówione kazania. I przyszedł mi taki jeden werset Bożego Słowa i chyba się zgodzicie z tym. Ewangelia Łukasza, 9 rozdział, 23 werset. I powiedział do wszystkich: jeśli kto chce pójść za mną, niechaj się zaprze samego siebie i bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. Chyba najwięcej kazań było mówionych na to, aby pod wpływem Słowa Bożego nasze życie ulegało przemianie. Żebyśmy inaczej żyli. Żeby coś zmieniało się w naszym życiu. Żeby inne były wartości w naszym życiu. Czytamy w tym wersecie to słowo, że kto chce pójść za mną, chce iść za Jezusem, niechaj zaprze się samego siebie, bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. Każdego dnia są różne sytuacje w naszym życiu. Ktoś coś ci powie nieprzyjemnego, ty to przecierpiałeś. Mogłeś się pochwalić, jednak znając Słowo Boże, nie chwaliłeś siebie. Mogłeś zrobić różnicę między jednym a drugim człowiekiem, ale jednak wpływ Bożego Słowa sprawił, że nie zrobiłeś. Nie zrobiłeś. Na drugi dzień mogą być takie podobne sytuacje i możesz z nich wszystkich ponieść porażkę. Dlatego każdego dnia Masz się zapierać, krzyżować swoje ja i za Jezusem. Na nas wpływa, żyjemy w tym ciele i żyjemy. Prawda? I nasze nieukrzyżowane ciało ma wiele do powiedzenia. Jest świat duchowy, jest diabeł, są demony. Jest w tym świecie. Prawda? I ten świat duchowy też ma na nas wpływ. I chce nas doprowadzić do upadku, do zrobienia czegoś złego. Pan Jezus mówi, że bierze krzyż swój, codziennie idzie i naśladuje mnie. Każdego dnia możesz zwyciężać, a możesz przegrywać. Nie chcę tu jakoś mówić jeden lepszy, drugi gorszy, decydować, że no teraz obwinić, że masz mieć poczucie winy. Ale zobaczyłem coś, patrząc na życie, na postępowanie. Każdego dnia potrzebuję łaski Bożej. Każdego dnia jestem w 100% zależny od Boga, aby coś zmieniało się w moim życiu. Albo przyjmuję Jego naukę, Jego słowo i podporządkowuję się tego, czego uczy mnie Pan Jezus, albo nie. Jeżeli podporządkowuję się, przyjmuję Bożą łaskę, odnoszę zwycięstwo. Jeżeli nie, postępuję po swojemu, przychodzi porażka. Potem muszę wracać do domu, może każdy z was, w modlitwie skłaniać swoje kolana. Panie, przebacz mi. Niepotrzebnie powiedziałem jedno zdanie. Tam niepotrzebnie nakrzyczałem tego człowieka. Tu niepotrzebnie siebie wychwalałem. No przecież tutaj z innej strony szczyciłem się może swoimi majątkiem, czy wykształceniem, czy swoimi jakimiś zdolnościami. A przecież to nie jest właściwa droga. Masz te swoje namiętności, te wszystkie cielesne żądze masz krzyżować każdego dnia, codziennie. Codziennie. Codziennie masz wyzwania. Nie tylko raz na rok, ale każdego dnia. Każdego dnia podejmujesz pewne decyzje. Dlatego pozwól, to co tylko jakby podsumowuję, co bracia mówią, pozwól, aby Słowo Boże głęboko mieszkało w twoim sercu i Słowo Boże miało wpływ na twoje życie. Potrafiło przyjmować z wiarą to Słowo, aby ono potrafiło zmieniać ciebie. Potrafiło zmieniać mnie.
Dlaczego to było zwiastowane, jest zwiastowane i myślę, dalej będzie zwiastowana droga świętości, droga i chodzenia w prawdzie, w świętości za Jezusem. Dlatego o tym, co pisze apostoł Paweł w liście do Koryntian, w drugim liście, to będzie chyba 11 rozdział, tak, i drugi werset. Zabiegam bowiem o was z gorliwością Bożą, albowiem zaręczyłem was z jednym mężem, aby stawić przed Chrystusem dziewicę czystą. Apostoł Paweł mówi, to jest mój trud, to jest moja praca, aby zwiastować wam Słowo Boże, aby modlić się za was, aby gorliwie zabiegać, abyście stanęli czyści przed obliczem Bożym. Nic nieczystego tam nie wejdzie. Dlatego ten trud, ta praca, abyście byli czyści, abyście byli dziewicą czystą, abyście tacy stanęli przed Chrystusem. W tym liście Efezjan, w tym 5 rozdziale, czytanym bardzo często na ślubach, ale jest powiedziane tak. 26, 27 werset. Chodzi o nas, o Kościół. Aby go uświęcić, oczyściwszy go kąpielą wodną przez Słowo. Słowo Boże. Aby oczyścić go kąpielą wodną przez Słowo Boże. Przez Słowo, jak napisano. Aby sam sobie, to Chrystus czyni, przysposobić Kościół pełen chwały, bez mazy lub skazy lub czegoś w tym rodzaju, ale żeby był święty i niepokalany. Chrystus to czyni. Jak to Chrystus czyni? Chrystus czyni przez swoje słowo. Chrystus czyni, pobudzając braci kaznodziejów, aby posłuszni Słowu Bożemu pod przewodnictwem Ducha Świętego mówili o tym, aby lud Boży, lud Jego żył życiem czystym i świętym. Bo taki Kościół bez mazy i skazy Chrystus przygotowuje. I taki Kościół Chrystus zabierze. Po taki Kościół Chrystus przyjdzie. Nie przez inny. Przez Kościół święty, czysty, prawy. Dlatego każdego dnia podejmuj to wyzwanie.
Każdego dnia krzyżuj swoje ja, swoje ambicje, swoje dążenia, reakcje cielesne różne i idź w posłuszeństwie Słowu Bożemu. Każdego dnia potrzebujesz łaski Bożej. Potrzebujesz Bożego miłosierdzia. Bez tego człowiekowi tylko się wydaje, czy tak, może jeszcze króciutkie powiem takie ogólne świadectwo. Kiedy jednego dnia odniesiemy zwycięstwo nad jakąkolwiek pokusą, nad jakimkolwiek grzechem, my tacy często jesteśmy błogosławieni, mówimy: Alleluja, chwała Panu, jestem już tym zwycięzcą. Ale drugi dzień, w tę sama sytuacja, przegrałem. Już myślałem, że jestem taki silny, taki mocny, jestem zwycięzcą. Budowanie swego ego doprowadza zawsze do upadku. Ale patrzenie na Chrystusa, spoglądanie na Niego zawsze daje nam zwycięstwo. Dlatego przez to słowo, przez to podsumowanie zachęcam siebie i was, abyśmy każdego dnia korzystali z łaski Bożej. I to, że zmienia się nasze życie, to jest Boża łaska. Pan Bóg ożywia swoje słowo, daje nam swojego Ducha Świętego i przemienia nasze życie. Staje się inne, ale tylko dzięki łasce Bożej. Nie inaczej. Nie człowiek swoim ogromnym wysiłkiem. Od nas zależy, ja chcę, ja pragnę, ja nie chcę tak postępować, ale potrzebuję i muszę korzystać z Bożej łaski, z Bożego miłosierdzia na każdy dzień. Amen.